Ta osoba słucha. Ty nie jesteś, ale jej ciało reaguje, jakbyś był. To jest automatyczne, zawsze tak jest. Kiedy ta muzyka się zaczyna, świat wokół znika. Wszystko, co było omijane, wraca. Nie powoli, od razu, surowo, bez ostrzeżenia. Ta osoba stara się ignorować, ale serce już rozpoznaje pierwsze sekundy, zanim umysł zareaguje. Przed tekstem, przed refrenem, przed nazwą piosenki. Już jest w tym. Powietrze się zmienia. Oczy tracą ostrość. Serce przyspiesza w wkurzającym rytmie. To nie jest romantyzm. To jest mimowolna pamięć. To ciało, które nie zapomniało, co czuło. Są rzeczy, których ta osoba nigdy nie powiedziała. Jak na przykład, jak bardzo bolało, gdy ta piosenka stała się wspomnieniem. Ile z ciebie tam zostało. Ta osoba nie znosi tego słuchać, ale też nie potrafi szybko tego wyłączyć. Czasem nawet pozwala, by to grało, bo to jedyny sposób, by ciebie mieć blisko bez biegania za tobą, bez ustępowania, bez eksponowania się. To tak, jakbyś znów mówił, tym samym głosem, tym samym spojrzeniem, tym tonem, który tylko ta osoba rozpoznaje i czuje. Czuje wstyd za to, że nadal czuje. Czuje złość, że nadal szuka ciebie w detalach, które nie powinny już boleć, ale czuje. Wiesz, co to jest? To ta część ciebie, która nadal mieszka w milczeniu tej osoby, nawet jeśli nikt tego nie widzi. Nawet jeśli udaje, że sobie poradziła. Ta piosenka odkrywa wszystko, rozrywa to, co było schowane. Ponownie zapala to, co nie powinno. Powoduje krwawienie bez dotyku. To nie jest tęsknota, to nie obecność, która prowokuje, to pragnienie bez przestrzeni. To obecność bez zaproszenia. Ta osoba słucha, jakby dostawała ciosy, bo każdy wers nadal ma ciebie ukrytego, nawet jeśli już odszedłeś, nawet jeśli nigdy więcej nic nie powiesz. Ta osoba jest w tym cyklu, w milczeniu, w ukryciu, słuchając wewnętrznie, cierpiąc cicho. Nie masz pojęcia, co dzieje się w dokładnym momencie, gdy ta piosenka się zaczyna. Nie ma w tym nic romantycznego. Nie ma w tym poezji, nie ma piękna w bólu, który kryje się na twarzy tej osoby, gdy dźwięk się pojawia. Na zewnątrz nic nie widać, ale w środku wszystko się zmienia. Ta osoba staje się twarda, najpierw szczęka, potem oczy, nie mruga, nie oddycha, po prostu zastyga. To prawie niewidoczne, ale coś w ciele zdradza, jakby wszystko w niej szykowało się na uderzenie, bo wie, co nadchodzi. Już przez to przechodziła i mimo to nigdy się do tego nie przyzwyczaja. Ta muzyka to pułapka, którą rozpoznaje od pierwszej nuty. Jakby coś z przeszłości wyważało frontowe drzwi bez zaproszenia.
I nagle wszystko jest znowu tutaj. Ty, czas, dotyk, nieobecność. To, co nie zostało powiedziane, to, co było zbyt mocno odczuwane. Ta osoba nigdy nie prosiła, żeby to z nią zostało. Nigdy nie wybierała, by coś z tego zatrzymać. Ale zostało. Zostało uwięzione w fragmencie, w wersie, w brzmieniu, w wspomnieniu, które przykleiło się do skóry i nie puszcza. Dlatego ta muzyka to nie tylko muzyka, to kod, to reenactment, to ciało reagujące na coś, czego nikt inny nie widzi. Może być w sklepie, w samochodzie, na ulicy, to nieważne. Wystarczy ta melodia, a świat się zawala bez upadku, bo ciało pamięta przed umysłem. A kiedy umysł to zrozumie, jest za późno. Już weszło, już poczuło, już bolało. Są rzeczy, których nikt nie rozumie, patrząc z zewnątrz. Ale ta osoba nosi cię w miejscach, o których nawet nie wiedziała, że istnieją. Miejscach, które powstały w milczeniu. Miejscach, które stoją nadal, nawet po tym, jak wszystko się zawaliło. Już próbowała to wymazać. Uważasz, że nie? Próbowała innych piosenek, innych osób, innych historii. Nic nie zadziałało. Ta muzyka wciąż jest punktem powrotu. Wciąż jest miejscem, w którym mieszkasz. Wciąż jest jedyną drogą prowadzącą do tego, kim byliście lub myśleliście, że będziecie. Ta osoba czuje wszystko jednocześnie. Odrzucenie, pragnienie, gniew, tęsknotę, wściekłość, żal. Tak, ta tęsknota, która irytuje, która przeszkadza, która wkracza bez zaproszenia, która zmusza do przypomnienia sobie tego, co nie powinno już obchodzić. I może już nawet o tym nie myślisz, może nawet nie pamiętasz tej muzyki, może pamiętasz, ale idź dalej bez ciężaru. Ta osoba nie. Ona pozostała, obecna w miejscu, gdzie już cię nie ma, ale wciąż echem, wciąż wibruje, wciąż zajmuje przestrzeń. I nie dlatego, że chce. To dlatego, że niektóre rzeczy nie znikają z wielką siłą, znikają z czasem, a mimo to zostawiają ślady. Próbowała już tysiąca sposobów na reakcję, odeprzeć, zignorować, ukryć. Ale kiedy ta muzyka zaczyna grać, jakby była zmuszona spojrzeć na to, co udawała, że przezwyciężyła, na to, co schowała pod skórą, na coś, czego nikt inny nie dostrzega, ale co ona czuje mocno. Czy wiesz, co to powoduje? Niewidzialne trzęsienie ziemi, dreszcz na plecach, drżenie w piersi, przerwa w oczach, cisza pełna wrzasku w środku. Ta osoba chciała ci tyle rzeczy powiedzieć, ale nie mówi. Nie dlatego, że nie wie, ale dlatego, że nauczyła się milczeć. Nauczyła się ukrywać. Nauczyła się, że zbyt silne uczucia przerażają tych, którzy czują mniej. A teraz wszystko, co nie mówi, koncentruje się w tej muzyce. Każdy akord to fragment tego, na co nie miała miejsca. Każda pauza to krzyk, który połknęła. Każdy refren to powtórzenie błędu, który wciąż odczuwa jako winę.
Ta osoba nie zapomniała o tobie. Po prostu przestała pokazywać, że pamięta. I zostawiła tej muzyce brudną robotę, by sprawić, że będziesz żył wewnętrznie, choć już wyszedłeś z jej życia. Czy kiedykolwiek to poczułeś? Próbowałeś zachować normalność, podczas gdy twoja pierś w tajemnicy się kruszyła? To jest jej życie. Nieustanna podział między tym, co pokazuje, a tym, co czuje. Między tym, co mówi, a tym, co trzyma w sobie. Między tym, co chciała, a tym, co pozostało. I nawet nie możesz sobie wyobrazić, jak trudne jest głębokie wdech, gdy ta muzyka się zaczyna. Ile ona udaje, ile zamyka oczy, tylko po to, by zobaczyć cię takim, jakim ciągle w niej tkwisz. I chociaż czas mija, jest coś, co nie znika. Jest coś, co pozostaje, jest coś, co wciąż pulsuje. To dowód, że to było prawdziwe. Nawet jeśli nikt w to nie wierzy. Nawet jeśli poszedłeś dalej, jakby to nic nie znaczyło. Ta osoba wciąż nosi, wciąż pamięta, wciąż czuje, ponieważ są rzeczy, których czas nie leczy. Tylko reorganizuje, tylko popycha w głąb, tylko uczy udawać. A kiedy ta piosenka gra, ona to dostrzega. Wszystko, co wciąż żyje, wszystko, co nigdy nie umarło. Nie ma łatwego lekarstwa na to. Nie ma rady, która by pomogła. To, co ta osoba przeżywa, nie jest dramatem. To emocjonalny osad, to traumatyczne przeżycie. To ciało uczące się przetrwania w nieobecności, która wciąż jest obecna, a w głębi, w samej głębi, ta osoba wciąż na ciebie czeka. Nie z naiwnością sprzed lat, nie z fantazją, ale z otwartą raną, z wyraźnym wspomnieniem, z świadomością, że mimo wszystko to, co czuła, było prawdziwe. Ta piosenka to udowadnia. Jest blizną, która śpiewa. Jeśli to cię bolą, podziel się tym. Jeśli wciąż żyjesz, napisz wciąż żyję w komentarzach. Jeśli wciąż czujesz, nie ukrywaj, bo są ludzie, którzy czują to samo i udają, że nie. Ta piosenka mówi to, czego ta osoba nigdy nie potrafiła przetłumaczyć. Otwiera szczelinę, której tylko ona dostrzega. I przez tę szczelinę ci ucieka wszystko. Wszystko, co zostało uwięzione. Wszystko, co wciąż pulsuje. Wszystko, co boli, gdy próbuje zapomnieć. Nie ma neutralnego dźwięku, gdy ciało już zostało zaprogramowane do reakcji. Ta osoba nie musi nawet słyszeć całego tekstu. Czasami wystarczy tylko początek, tylko pierwszy akord, tylko ten dokładny ton. I gotowe. Tam jesteś. Tam jest wszystko. Nawet jeśli nikt inny tego nie widzi. Nawet jeśli mówi, że sobie poradziła. Wiesz, co w tym jest okrutne? Ta osoba obwinia się za to, że czuje. Myśli, że odczuwanie to wciąż oznaka słabości. Ukrywa, dysymuluje. Zakłada siłę na pierś, która wciąż drży. Nie mówi nikomu, nawet najbliższym. Bo są rzeczy, których nie da się wyjaśnić bez brzmienia przesady.
A ból, który istnieje tylko w ciszy, jest pełny tylko wtedy, gdy się go przeżywa. Ta piosenka stała się wewnętrznym kodem, ciągłym przypomnieniem, że nie każdy koniec jest prawdziwym zakończeniem. Czasami to tylko przerwanie, czasami to tylko odwlekanie. Ta osoba wciąż pyta w milczeniu, czy myślisz o niej, gdy słyszysz tę samą piosenkę. Czy też czujesz? Zatrzymuje również oddech. Zatrzymuje się w coś, co wydaje się, że nigdy nie odeszło. Może ty nie, może się znieczuliłeś, może nauczyłeś swoje ciało do ignorowania. Ale jej ciało tego nie nauczyło, bo są ciała, które nie zapominają, są ciała, które przechowują, które utrzymują przy życiu, które upierają się nawet po pożegnaniu. I za każdym razem, gdy ta piosenka się pojawia, ona ożywa, wraca, nie chcąc wracać, czuje, nie chcąc czuć, krwawi, nie widząc nikogo. A co najgłębsze? Ta osoba nauczyła się działać z bólem. Nie rozkłada się już jak wcześniej, ale też nie uzdrawia się, żyje w tej pośredniej przestrzeni, w tym prawie, w tym miejscu, gdzie nic nie jest widoczne, ale wszystko jest odczuwalne. I jest jeszcze coś. Przestała cię szukać, ale wciąż słyszy ciebie, tutaj, w muzyce, w detalach, w pustych przestrzeniach. Stałeś się echem, dźwiękiem, który nie odchodzi, fragmentem, który się powtarza tam, gdzie nikt się nie spodziewał. Ta osoba chce o tobie zapomnieć, ale nie potrafi oduczyć się tego, co przeżyła. I to jest to, co muzyka przekazuje. Dokładne wspomnienie tego, kim była, gdy była z tobą. Nie da się udawać, że to było mało. Nie da się powiedzieć, że to nic nie znaczyło, bo ciało nie kłamie. I ta muzyka też nie. Pokazuje, że wciąż istnieje reszta, wciąż istnieje wpływ, wciąż istnieje obecność, nawet w twojej nieobecności. I dlatego ta osoba przestała się opierać. Zaczęła akceptować. Może to nie minie, może nie musi minąć, może tylko musi mniej boleć, mniej dusić, mniej się pojawiać, ale zniknąć nie zniknie. Bo są historie, które pozostawiają ślad, a ta była jedną z nich. Ty to wiesz, nawet jeśli udajesz, że nie. Teraz zwróć uwagę. Ta osoba już nie jest tą samą. Zmieniła się. Zasklepiła się na zewnątrz, ale wciąż jest wrażliwa w środku. Nadal się chwieje, nadal drży, nadal brakuje jej tego, co nie wraca, ale już nie czeka, tylko obserwuje, dostrzega i przechowuje, bo nauczyła się, że są ludzie, których się nie zapomina, po prostu archiwizuje. W folderach, które nie otwieramy często, ale które nigdy się same nie usuwają. Ta muzyka to przypomnienie, to emocjonalne powiadomienie, które miga bez ostrzeżenia. To ty wkraczający tam, gdzie nie byłeś zaproszony, ale wciąż rozpoznawany.
Czy kiedykolwiek to poczułeś? Czy kiedykolwiek zostałeś porwany przez piosenkę, która niesie więcej prawdy niż rozmowa? I tak, ta osoba to dostrzega. Dostrzega, że czas mija, ale pewne rzeczy pozostają dokładnie tam, gdzie się wydarzyły. Jakby czekały na powrót, który nie nadejdzie. Jakby historia była zamrożona w tym dokładnym punkcie, w którym wszystko straciło sens. Ona próbuje iść dalej, wypełnia obowiązki, uśmiecha się na zdjęciach, planuje. Ale nosi w sobie ścieżkę dźwiękową, która nie pasuje do zewnętrznego świata. A ta muzyka jest syntezą tego wszystkiego. To tak, jakby wyrażała za nią to, czego już nie potrafi ubrać w słowa. I za każdym razem, gdy ją słyszy, jakaś część w niej się porusza. Czasami budzi się, czasami krwawi, czasami błaga, żeby wszystko było inaczej. Ta osoba ma już dość pytania, a co jeśli? Ale prawda jest taka, że to pytanie wciąż w niej mieszka, przebrane, ciche, czekające na jakiś znak. Zrozumiała, że nie wrócisz, ale nie potrafiła powstrzymać uczucia, które wciąż wraca samo. Dlatego za każdym razem, gdy ta piosenka gra, jej dusza się zgina. Nie z powodu słabości, ale dlatego, że dostrzega, że nie wszystko, co się kończy, kończy się na dobre. Istnieje koniec, który wciąż jest obecny i ta osoba żyje tym końcem każdego dnia. W korkach, pod prysznicem, na czas snu, na czas udawania, że wszystko jest w porządku. I choćby nie wiadomo, jak się starała, jest coś, co się nie odczepia, coś, co się nie rozpuszcza, coś, co się upiera. A tym czymś jest twoje imię. Ta osoba żyje na dwóch płaszczyznach. Powierzchownej, tej, która działa, która posuwa się naprzód, która wydaje się silna, i wewnętrznej, gdzie wszystko wciąż pulsuje, nawet bez dźwięku. Czy kiedykolwiek byłeś w miejscu, gdzie nikt więcej nie mógł cię osiągnąć? Tak się czuje ta osoba, jakby ta część niej, która kochała, została tam zostawiona. Sama, niekompletna, obecna w piosence, którą nie miała wyboru nosić. A teraz nauczyła się z tym żyć, nie robiąc hałasu, nie dramatyzując, ale też nie zaprzeczając. Ona nie mówi, ale czuje, a dla niej czucie to już więcej niż wystarczająco, by przypomnieć sobie, że to nie była byle co. Bo gdyby tak było, to nie bolałoby aż do dziś. Gdyby tak było, ta piosenka nie miałaby takiego wpływu. Możesz nawet odejść, ale dźwięk tego, co przeżyli, nadal trwa. Nadal rezonuje. Nadal wstrząsa ziemią, gdy ta osoba najmniej się tego spodziewa. I chociaż chce to wymazać, prawda jest taka, że jest częścią siebie, którą nie chce stracić. Nawet wiedząc, że to dużo kosztuje. Nawet wiedząc, że ten przywiązanie niczego nie zwraca.
Ona to zatrzymuje, nie z braku opcji, ale dlatego, że pewne doświadczenia to znaki, a nie plamy. I to jest to, co ta piosenka aktywuje. Niewidzialne ślady, które tylko ona czuje, które tylko ona rozpoznaje, które tylko ona ma odwagę stawiać czoła, dzień po dniu, bez oklasków, bez świadków, bez widowni. I w tym wszystkim ona idzie dalej. Nie przezwyciężyła, nie rozwiązała, ale nauczyła się kontynuować. Z bólem przebranym w siłę, z uczuciem ukrytym za skupieniem, z nieobecnością zamienioną w dyscyplinę. Wiesz, co to jest? To emocjonalna odporność, to przetrwanie uczuciowe, to, co zostaje, gdy miłość nie ma już gdzie mieszkać, a mimo to ta osoba wciąż spotyka się z tobą niechcący w tej piosence. Za każdym razem, zawsze w ten sam sposób, z tym samym wpływem, z tą samą prawdą. A jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że ta piosenka także mieszka gdzieś w tobie. Może nie jest to ta sama melodia, ale uczucie, znasz je. To uderzenie w serce, kiedy coś, co wydawało się zapomniane, budzi się. Ta osoba to ty, lub byłeś, lub nadal będziesz. Ponieważ wszyscy w pewnym momencie nosimy kogoś w sobie, jakby był dźwiękiem, jakby był echem, jakby był nieobecnością grającą na zbyt głośno. Jeśli to cię rozdarło w środku, podziel się tym z kimś, kto także nosi historię, która nie skończyła się. Kimś, kto wciąż czuje w ciele to, co stara się uciszyć rozumem. Skomentuj poniżej, jaka jest piosenka, która cię obnaża, łamie, a jednocześnie zabiera z powrotem. Lub napisz po prostu, ta piosenka wciąż we mnie mieszka. Zapisz się na kanał, bo czeka na ciebie wiele więcej. Są rzeczy, które muszą być powiedziane, a ty to usłyszysz. Nie uszami, duszą. Zostaw lajka, jeśli to do ciebie dotarło. Bo gdy reagujesz, algorytm to dostrzega i przekazuje to więcej osobom, które również czują, ale nie wiedzą, jak to wyrazić. Do zobaczenia w następnym filmie. Jeszcze wiele nas czeka, razem. W milczeniu lub na głos, ale razem.